Odnose s ljudima,
Relacje z ludźmi
što to znači?
żyjącymi z relacji z Bogiem.
Idemo u hram,
Idziemy do świątyni, do kościoła, abyśmy zrozumieli, że i my jesteśmy świątynią Bożą. Jestem świątynią Ducha Świętego, a moja żona jest świątynią Ducha Świętego i mój mąż jest świątynią Ducha Świętego. W tym duchu mąż myśli w ten sposób. Jestem świątynią Boga, której moja żona będzie doświadczać bezwarunkowej miłości Bożej, gdzie moja żona doświadczy dobroci Bożej, gdzie ja jej się oddaję. Również żona myśli. Jestem świątynią Boga dla mojego męża, gdzie mój mąż doświadczy, przeżyje bezwarunkową miłość Boga, gdzie doświadczy Bożej dobroci, gdzie ja mu się oddaję. I to jest sakrament,
vidljivi znak.
widoczny znak. Tu przeze mnie ukazuje się bezwarunkowa miłość i dobroć Boga. Jest to godność osób i życia. Dlatego w świątyni najważniejsze jest podziękowanie, a nie korzyści. Nie zawieramy małżeństwa dla korzyści, lecz aby dać, aby siebie dać.
Majka Tereza je odgovorila,
Matka Teresa odpowiedziała na pytanie Davida, dlaczego jest szczęśliwa. Jestem szczęśliwa, bo daję.
kad se i ja razdajem,
Kiedy się daruję,
vraća mi se.
to jest mi wracane.
Tako je bilo kad je Marija,
Tak było, gdy Maria wylała na Jezusa olejek nardowy, namaściła nogi Jezusa, a dom napełnił się wonią olejku.
to je plod davanja.
To jest owoc dawania się.
Bez
Małżeństwo jest miejscem Wolności darmowej.
Ne treba.
Potrzebuje żona, żeby zasłużyć na miłość. Żona nie musi, mąż nie musi zasłużyć na miłość. Mąż myśli, moja żona nie musi nic, nic czynić, żeby ją kochać. Kocham ją, ponieważ ona istnieje. I na odwrót, nie ma skali, która pozwoliłaby zmierzyć, ile ktoś dzisiaj zrobił. Mąż myśli, moja żona jest dla mnie darmowym darem, a żona myśli, mój mąż jest dla mnie darmowym darem. Zarówno mąż, jak i żona zdobywają doświadczenie. Jakim jestem, nie mogę być nigdzie indziej, jak w małżeństwie i rodzinie. Nie muszę udawać, nie muszę grać. Mogę być tym, kim jestem. I jako taki jestem akceptowany, akceptowana. W ten sposób miłość zostaje uwolniona od uwarunkowań. Oczywiście jesteśmy ludźmi, jesteśmy słabi. Mąż powinien myśleć o żonie, umieć ją słuchać, dać jej swoją uwagę, a kobieta powinna myśleć o mężu. W naszych relacjach jest targowanie, są warunki. Jeśli mnie kochasz, ja też będę kochał ciebie. Ja muszę mieć rację, a ty musisz się mylić. W sklepie jest waga, ale w małżeństwie nie może być wagi.
Ja sam za tebe učinila.
Zrobiłem, zrobiłam to i tamto dla ciebie, ty musisz zrobić to samo dla mnie.
Evo jednog primjera.
Jeden przykład.
Žene.
Mąż, mąż mówi do żony, czy nie ustaliliśmy, że będziemy dzielić pracę w małżeństwie? W ogrodzie wciąż leżą liście na ziemi. Dlaczego nie posprzątałaś ogrodu i nie pozbierałaś liści? A żona powie, nie, ponieważ po twoje liście leżą na ziemi, kochanie, moje złoto, a moje liście wciąż są na gałęziach.
U braku ne smije biti va...
W małżeństwie nie może być wagi, ale serce, które kocha i które jest wolne.
Srce koje nije slobodno,
Serce, które nie jest wolne i które nie daje wolności drugiemu, tworzy niezdrowy klimat w rodzinie.
dijete ne treba
Dziecko nie musi zasługiwać na miłość. Nie musi dostawać najlepszej oceny w szkole, żeby rodzice go kochali.
i obitelj.
Małżeństwo i rodzina to miejsca ochrony. Niezależnie od tego, czy ktoś jest młody, czy stary, zdrowy, czy chory, użyteczny, czy nie, nie odgrywa to żadnej roli. Rodzina to miejsce bezwarunkowej akceptacji i to jest cudowne.
Osoba u obitelji.
Każda osoba w rodzinie jest bezwarunkowo chroniona i akceptowana. Bezwarunkowa miłość i wolne serce dają wolność drugiemu i tworzą dobry klimat w rodzinie.
Milosrdno srce,
Miłosierne serce przekracza uwarunkowania, a tam, gdzie nie ma uwarunkowań i gdzie panuje miłosierdzie i przebaczenie, jest radość.
zato je važno
Dlatego ważne jest, aby członkowie rodziny wzrastali w bezwarunkowej miłości. Jeśli miłość rośnie, może się zdarzyć, że popełnimy błąd, że jesteśmy w ki- z kimś w konflikcie i między współmałżonkami oczywiście może się to wydarzyć.
s nekim u se dogoditi.
Jesteśmy ludźmi, ale jeśli miłość w nas wzrosła, to miłość przezwycięży konflikty.
Mogu pojaviti
Mogą pojawić się w nas negatywne myśli i uczucia wobec kogoś, może pojawić się ciemność, ale jeśli wzrastaliśmy w miłości, to miłość pokona ciemność.
obitelj,
Rodzina nie jest targowiskiem, ale miejscem modlitwy.
obitelji,
Dlatego członkowie rodziny chodzą do świątyni, do kościoła, modlą się i dziękują. Dziękują najpierw Bogu Stwórcy, a następnie sobie nawzajem. Dziękując, ich oczy się otwierają na tak wiele tego, co otrzymują każdego dnia.
Evo, dragi prijatelji,
Drodzy przyjaciele, rozważanie o modlitwie. Jezus, nasz nauczyciel, oczyszcza świątynię. I to jest dla nas jedna lekcja, dlaczego to czyni. Rozważaliśmy to. Rozważaliśmy na ten temat.
u smislu nje
Dalej modlitwa, sens modlitwy. Modlitwa to nie sklep, lecz przede wszystkim pierwsze dziękczynienie, przyjmowanie, otwieranie serca dla Pana, który nam daje. I w szczególny sposób myśleliśmy o sensie modlitwy, o czuwaniu, dobrych uczynkach. Sens te, tej oliwy w otwieraniu serca na Ducha Świętego, aby Duch Święty w nas działał.
da Duh Sveti i razmišljali smo onome poradi Krista.
I mówiliśmy o tym ze względu na Chrystusa. To jest bardzo ważne. I teraz, gdy mówię do was,
Krista.
to to nie musi być ze względu na Chrystusa. Może być ze względu na moje ego, żeby się pokazać. Może być. I również,
Činimo dobro neko djelo,
gdy czynimy jakieś dobre uczynki,
se molimo Duhu Svetom.
dlatego módlmy się do Ducha Świętego, aby nas natchnął.
Nekad onda nećemo nešto učiniti.
Czasami czegoś nie uczynimy.
Sjetimo se kako Isus reagira.
Przypomnijmy sobie, jak zareagował Jezus. On uzdrawiał ludzi,
Čini dobro.
czyni dobro i później
Njemu Petar
odsuwa się, gdzie jest cisza, w miejsce odosobnienia. Później przychodzi Piotr i mówi: Panie, wszyscy Cię szukają, chodź, uzdrawiaj jeszcze, czyń dobre uczynki. A Jezus mówi: nie, idziemy do innego miejsca ziemi.
Evo, dragi prijatelji,
Drodzy przyjaciele,
toliko. I naravno, jeli, Iz te, iz tog odnosa s Bogom
Z tej relacji z Bogiem
izrastaju onda naši odnosi naši s ljudima, jedni s drugima.
wzrastają nasze relacje z innymi ludźmi, żebyśmy czynili tak, jak On czyni wobec nas.
Pauzu.
Teraz zrobimy przerwę do godziny jedenastej.
E,
Przerwa do jedenastej.